My akurat, my akurat lubimy Opolszczyznę, jesteśmy z Sokoła Kęty, przyjechaliśmy z Małopolski. To jest nasza zawodniczka, tutaj dzisiaj wygrała wyścig. Piękna trasa, pięknie to przygotowane jest zawsze, tutaj Piotr Orient tutaj działa, cały Kędzierzyn. Bardzo nam się podoba w tej okolicy, także lubimy tutaj przyjeżdżać, jesteśmy tu dzisiaj w dziewiątkę, będziemy walczyć, będziemy jeździć.
Siódmy Cross Tribike Niepodległa. Impreza, która wchodzi w cykl jedenastu imprez pod wspólną nazwą Odrzański, Kolarski Odrzański Tour. Dzisiaj mamy w Kędzierzynie i w Kędzierzynie zaczynaliśmy. To jest finał, ponieważ zaczynaliśmy na Żabieńcu, kończymy w Kędzierzynie tutaj na osiedlu, gdzie można by było powiedzieć trasa przepiękna, a mało tego pogoda idealna dla kolarzy. Trasa jest przygotowana pod właśnie wiek, prawda, czyli nie mogą te najmłodsze jechać trasy tej najtrudniejszej. Tak to wygląda.
A jaki przedział wiekowy?
Przedział wiekowy od tych najmłodszych, czyli no jak rodzic wyprowadza dziecko już na rowerku biegowym, to już może startować, w kasku oczywiście. No a najstarszy w tej grupach, no to już są te y, młodzicy, to mają dwa tysiące jedenasty rocznik bodajże. No i uczestników było sześćdziesiąt osób w grupie dorosłych i chyba trzydzieści w grupie młodszych.
Jak wrażenia? Ciężko było?
Tak.
Największy problem.
Pod, y, pod górkę piach.
Tak?
No.
A ile razy w tygodniu ćwiczysz?
Dużo.
A najwięcej kilometrów ile zrobiłeś?
sześćdziesiąt.
Tak, jesteśmy co roku, lubimy tutaj przyjeżdżać. Pomimo że jesteśmy z innego województwa, mamy prawie sto czterdzieści kilometrów, ale y, młodzież musi się rozwijać.
A jak tobie się podoba? Zmęczona?
Tak. Na początek było najgorzej. Ostatni przejazd trasy był najgorszy, bo się wywaliłam i nie potrafiłam wyjść z tego najstromszego dołu, ale teraz tata poszedł mnie asekurować i sobie pomylił miejsca i na szczęście udało mi się wejść ten dół.
Gratulacje, Natalka.
W kolarstwie, w rowerowych zawodach na mecie medalu się nie wręcza, ponieważ on dosyć dużą prędkością finiszuje. Mamy trofea na podium w kategoriach wiekowych, jest ich bardzo dużo. Mamy też trofea i puchary dla mieszkańców miasta Kędzierzyna-Koźla. No i, i, i każdy będzie właśnie nagrodzony w swojej kategorii wiekowej.